Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie i gorąco. W ostatnim odcinku tak dość ogólnie mówiłem na temat dźwięku, na temat jego cech, jego rodzajów. Dzisiaj już chciałbym zająć się tak bardziej szczegółowo niektórymi aspektami z teorii muzyki. A zaczniemy oczywiście jak zwykle od wstępu. Ludzie nauczyli się mówić. Później nauczyli się pisać. I chciałem, żebyśmy sobie zdali sprawę z jednej rzeczy, że pismo, nieważne jakie pismo mamy na myśli, czy jest to pismo takie, z jakim się najczęściej spotykamy, czyli to takie łacińskie, czyli to takie A, później B takie z dwoma brzuszkami, C to takie kółko bez tam kawałka, D, E to taki kawałek drabiny. Czy mamy na myśli cyrylicę, czy mówimy o tych takich jodełkach, krzaczkach, daszkach, jakimi się posługują Chińczycy, Japończycy i tam inni tacy bardziej? Czy mówimy o tych pijawkach takich arabskich, czy mamy na myśli pismo klinowe, nie wiem, czy mamy na myśli hieroglify, czy geoglify? No, z geoglifami to się chyba troszkę zapędziłem, nieważne. Ale o jakim byśmy piśmie nie mówili, to w zasadzie można powiedzieć, że jest to system umownych znaków. I podobnie rzecz ma się z pismem nutowym. Współcześnie nuty zapisujemy na pięciolinii. Z tym, że jeżeli komuś się wydaje, że jakiś czas temu jakiś taki bardziej ogarnięty gościu nagle się rano obudził, wstał i w przypływie geniuszu stwierdził: ha! Słuchajcie chłopaki, od dzisiaj będziemy zapisywać te wszystkie nutki na pięciolinii. No, to jeżeli w ten sposób myślicie, to jesteście w błędzie. Proces kształtowania się, krystalizacji zapisu nutowego to jest taka dość długa historia i nie jest to temat naszego dzisiejszego spotkania. Jeżeli będziecie chcieli, to tam napiszcie gdzieś tam na dole w komentarzu. Postaram się taki odcinek tam przy okazji również zrobić. A dzisiaj chciałbym zająć się dwoma rzeczami. Rzecz pierwsza, jak się zapewne domyślacie, pięciolinia.
Jak już wcześniej wspomnieliśmy, o czym zresztą wiecie, współcześnie do zapisu nut służy nam pięciolinia. Pięciolinia jest podstawowym elementem pisma nutowego dla zapisu dźwięków we współczesnej notacji. Tak więc mamy 5 linii. No może nie do końca takich. No takie to też nie za bardzo. O, takie to już takie troszkę lepsze, tylko tak bardziej w poziomie, takie dłuższe i równiejsze. O. Takie jak teraz. O, to, coś takiego nam chodzi. No skoro już wiemy, jak wygląda pięciolinia, to teraz możemy sobie troszkę o niej opowiedzieć. Jeżeli czegoś jest 5, tak jak w naszym przypadku, no to należałoby w jakiś sposób te linie policzyć. I teraz tak, w muzyce bardzo często przyjęło się taki kierunek od dołu do góry. Czyli, jak się nie trudno domyślić, linie również będziemy liczyć od dołu do góry. Czyli mamy sobie u dołu linia pierwsza, linia druga, trzecia, czwarta i jak się nie trudno domyślić, piąta. 5 linii liczone od dołu. Teraz należałoby tutaj nutki jakieś zacząć wpisywać. Ja, ponieważ z natury jestem człowiekiem dość leniwym i nie będzie mi się chciało za każdym razem po każdej nutce mazać tego, co tam nasmarowałem, w związku z tym posłużę się o czymś takim. Czymś takim, co mi będzie imitowało główkę nuty. Jak wyglądają nuty, co to są główki, te pałki, wszystkie belki, chorągiewki i tak dalej, i tak dalej, to będziemy mówili później w następnych odcinkach. Na razie mamy sobie główkę. I teraz co? I teraz mamy coś takiego. Mówimy, że nuta leży na linii. Kiedy mówimy, że nuta leży na linii? Mówimy, że nuta leży na linii wówczas, gdy linia przechodzi przez środek główki. Czyli mamy sobie magnes, kładziemy go sobie na pierwszej linii. Linia przechodzi, widać, że linia przechodzi przez główkę, czyli o czymś takim powiemy, że leży na pierwszej linii. Na drugiej linii, nad drugą linią jest trzecia linia, czwarta, piąta. To jest proste. Czyli linie mamy załatwione. Rzecz następna, pomiędzy liniami, no bo pomiędzy liniami też możemy pisać, bo też tam jest miejsce do pisania.
I można mówić, że na przykład to w tym momencie jest położone pomiędzy pierwszą a drugą linią. Jak najbardziej można tak powiedzieć. No ale to strasznie długo trwa. W związku z tym ktoś wpadł na pomysł, żeby taką przestrzeń pomiędzy liniami nazwać pole. Ja tutaj bardzo przepraszam wszystkich warszawiaków, wszystkich z Wielkopolski, ale to leży na polu pierwszym, a nie na żadnym dworze. Czyli mamy na pierwszym polu. No to jak się nie trudno domyślić, pól też mamy 5. 2, 3, 4. Poprawiajcie mnie, jak mówię głupoty, albo się śmiejcie tam gdzieś w duszy. Oczywiście, że są 4 pola, z tego względu, że tak jak na wstępie powiedziałem, pole jest pomiędzy liniami. W związku z tym, jeżeli mamy dwie linie, to pomiędzy tymi dwoma liniami jest jedno pole. Czyli mamy 4 pola. Czyli stawiamy sobie magnesik tutaj i o czymś takim powiemy, że leży na drugim polu. Tutaj sobie będzie leżało na trzecim polu, a tutaj sobie będzie leżało na czwartym polu. I mamy sprawę pól załatwioną. Kolejne miejsce. O czymś takim powiemy, że leży na pierwszej linii. Ale jeżeli my to przesuniemy niżej, no to nagle się okaże, że ani to nie jest na linii, ani to nie jest na polu. No na linii nie jest, bo linia nie przechodzi przez środeczek. Na polu też nie jest, no bo pole jest pomiędzy liniami. W związku z tym o takim przypadku powiemy, że leży pod pierwszą linią. Czyli tu mamy pod pierwszą linią. Jeżeli przeniesiemy to do góry, w tym momencie jesteśmy na piątej linii. W związku z tym, jeżeli my go wysuniemy jeszcze kawałeczek do góry, to wtedy będzie nam leżało nad piątą linią. Czyli tak, tu mamy nad piątą linią, a tu mamy sobie pod pierwszą linią. Czyli pod i nad mamy załatwione. Kolejne miejsce. Kolejne miejsce, a w zasadzie miejsca. No bo tutaj trzeba wiedzieć, że oprócz tego, że wpisujemy nuty na pięciolinii, równie dobrze możemy wpisywać je poza pięciolinią. Ale jeżeli na przykład mamy taką sytuację, to my tutaj nie wiemy, gdzie to jest, jak to jest daleko. Co będziemy to mierzyć linijką, czy tam, nie wiem, kątomierzem jakimś będziemy mierzyć? Nie. Jeżeli mamy sytuację taką, że tu jesteśmy Na pierwszej linii, tu jesteśmy pod pierwszą linią, ale chcemy jeszcze na dół zejść. Co robimy? Dorysowujemy taką krótką, krótką dodatkową linię. I na tejże, bierzemy magnes. Proszę bardzo, jest. Jest, widać? O, chyba widać. O czymś takim powiemy, że leży na pierwszej dolnej dodanej. Na, bo jest ta dodatkowa, ta dodana, przechodzi przez główkę. Na pierwszej, no jak jest jedna, no to jak coś jest jedno, to musi być pierwsze. I dodanej, dlatego że jest ona, ta linia krótka dodana, jest dołożona, dodana tylko i wyłącznie dla tej jednej. Czyli o czymś takim powiemy, że leży na pierwszej dolnej dodanej. Czy niżej możemy iść? Oczywiście, że możemy iść niżej. W związku z tym dorysujemy sobie, a coś mi tak krzywo wychodzi. Dorysujemy sobie kolejną i teraz jesteśmy pod pierwszą dolną dodaną. Jedziemy dalej? No jedziemy. No to mamy ciach i ciach. I w tym momencie jesteśmy na drugiej dolnej dodanej. Oczywiście pod drugą dolną dodaną również możemy być jak najbardziej. Czyli poniżej pięciolinii mówimy o nich, że są dolne dodane. Sprawiedliwość musi być, przynajmniej teoretycznie. W związku z tym, jeżeli możemy dodawać pod pięciolinią, to wtedy będą dolne dodane. Tak samo możemy dodawać u góry. Czyli jeżeli tu jesteśmy nad piątą linią i jedziemy jeszcze do góry, dorysowujemy naszą krechę dodaną, z tym, że w tym momencie u góry, no to jeżeli u dołu było dolne, no to u góry musi być górne. Czyli jesteśmy na pierwszej górnej dodanej. Jadąc jeszcze do góry, jesteśmy nad pierwszą górną dodaną. Jak coś jest pierwsze i jest jakieś następne, to musi być drugie. Czyli to jest na drugiej górnej dodanej. I jedziemy jeszcze do góry. O, coraz mniejsze mi to A, takie nie może być. To takie kulfony mi jakieś tam wyszły. A mówię, no tak to jest, jak się całe życie rysuje w zeszycie do nuda, później nagle na tablicy przychodzi pisać. I jesteśmy nad drugą górną dodaną.
Przypominamy jeszcze raz. Linię na pięciolinii liczymy od dołu, czyli pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Pomiędzy liniami są pola. Pierwsze pole, drugie pole, trzecie pole, czwarte pole. 5 linii, 4 pola. Jeżeli dodajemy te krótkie, które się nazywają dodane, to dodajemy je idąc pod pięciolinią w dół. Pierwsza, przepraszam, bo to o, pierwsza, druga. I analogicznie w górę również pierwsza i druga. Czyli tu jesteśmy na drugiej górnej dodanej, a tu jesteśmy, a tak sobie narysujemy, pod drugą dolną dodaną. Dobrze, no to mamy załatwioną sprawę taką, gdzie się co mieści, gdzie się co liczy, od dołu do góry. Pamiętajmy, że linię liczymy od dołu do góry, podobnie pola również od dołu do góry. I tutaj w tym momencie ktoś powinien powiedzieć, no dobrze, dobrze, ale tutaj brakuje takich zygzaków, takie co się tam pojawiają tam na początku tej pięciolinii. Owszem, brakuje. Jeżeli my zapiszemy jakieś dwie nuty, załóżmy, jedną sobie napiszemy tutaj, drugą sobie napiszemy tutaj, to jedyne, co my o nich będziemy mogli powiedzieć, to to, że ta leży na drugiej linii, ta leży na trzecim polu, że ta leży niżej, a ta leży wyżej. I to w zasadzie wszystko, co my możemy o nich powiedzieć. Natomiast nie jesteśmy w stanie określić, jakie one przedstawiają dźwięki. Dlaczego nie jesteśmy w stanie określić? No właśnie z tej przyczyny, że nie mamy użytych kluczy. W związku z tym przechodzimy do kluczy. Klucze. No może nie takie klucze. No masz, no takie też nie, ale śmieszne, no. Ale się ubawiłem, no. Tak, a no to, no normalnie boki zrywać, no. Bo dobra, weź mi to schowaj. Schowaj mi to. Sam się postaram je namalować, narysować. Mam trzy pięciolinie i akurat bardzo fajnie się składa, że mam trzy pięciolinie. No więc przechodzimy sobie do klucza pierwszego. Do klucza, w którym zapisujemy najwyższe dźwięki będziemy zapisywać. A jeżeli najwyższe, to zapiszemy go najwyżej. Mamy sobie coś takiego. Stawiamy sobie małą kropeczkę na drugiej linii Już wiecie, co rysuję, nie? Jeszcze nie? A, już będziecie wiedzieć. I jedziemy sobie. Ciach. I mamy, <clears throat> a może nie wzorcowy, ale klucz wiolinowy. Na samym dole też sobie postawię kropeczkę. Na samym dole sobie postawię kropeczkę na czwartej linii. I na czwartej linii, od czwartej linii narysuję sobie takiego ślimaka. Tu jeszcze dwie kropy mu postawimy. To i co, niektórzy z Was się zastanowią, no dobra, a po co ta środkowa linia, ta pięciolinia środkowa? Z takim kluczem pewnie żeście się już spotkali, z takim kluczem również, ale współcześnie używamy jeszcze dwóch kluczy. One wyglądają tak samo, różnią się, odczytywanie nut jest uzależnione od tego, gdzie one leżą. Ja się tak zawsze do Was śmieję, że ten drugi klucz, który będę rysował, wygląda tak troszkę jak 113. A mianowicie jedna krecha, druga krecha i taką trójeczkę tutaj w środku malujemy. No taki jakby 113. Ten klucz spokojnie możemy nazwać wiolinowy. Zaczynaliśmy go rysować od drugiej linii. Ten klucz jak najbardziej nazwiemy basowy. Zaczynaliśmy go rysować od czwartej linii. Natomiast jeżeli chodzi o ten klucz, to tu jest, podejrzewam, że rzadko się będziecie z nim spotykać, jeżeli w ogóle, ale istnieje, w związku z tym trzeba o nim powiedzieć. Ten klucz zaczynałem rysować, znaczy, nie zaczynałem, ale tutaj ten dzióbek od tej niby trójki jest tak, o, na trzeciej linii. Ale powiedziałem, że takie klucze są dwa. Że wyglądają tak samo, a w różnych miejscach leżą. Bo drugi taki klucz narysujemy odrobinkę wyżej. Narysujemy go tak, żeby ten dzióbek, ten środek tej jakby trójki był na czwartej linii. O, piękne mi to wyszło. Tu go mam. I teraz o co chodzi z tymi kluczami? Te klucze pokazują, te miejsca pokazują odpowiednie, konkretne dźwięki. Jeżeli chodzi o klucz wiolinowy, on pokazuje nam, gdzie mamy dźwięk G. Dokładniej rzecz biorąc, dźwięk G raz kreślny. W związku z tym tutaj jak najbardziej sobie piszemy G. A ponieważ raz kreślne to 1. Czyli w kluczu wiolinowym G raz kreślny zapisujemy na drugiej linii, tak jak żeśmy go zaczynali rysować. W kluczu basowym, aha, co to są te raz kreślne, małe, wielkie, dwukreślne, o tym też później będę mówił w następnych odcinkach. Mamy sobie klucz basowy. Klucz basowy należy do grupy kluczy F. Współcześnie, zresztą podobnie jak wiolinowy należy do grupy kluczy G. Współcześnie takie klucze używane są tylko po jednym. Jeden taki i jeden taki. Klucz basowy, grupa kluczy F. W związku z tym, jak się nie trudno domyślić, na czwartej linii w tymże kluczu zapisujemy dźwięk F. Ale dźwięk F z oktawy małej. Co to są oktawy, jak ta klawiatura się dzieli, to też będziemy mówili, będę mówił Wam przy okazji następnych odcinków. Czyli mamy tak, klucz wiolinowy, grupa kluczy G. Współcześnie używany jeden, kiedyś był używany jeszcze drugi. Klucz basowy, grupa kluczy F. Tak jak w przypadku klucza wiolinowego współcześnie jest używany jeden, kiedyś były używane w sumie, no, były trzy takie klucze. Natomiast klucze C, bo te dwa klucze należą do grupy kluczy C. Pokazują nam, gdzie w tych kluczach położony jest dźwięk C raz kreślny. I teraz tak, ten wiolinowy zapisałem wyżej, dlatego że tu mamy to G, które jest wyższym dźwiękiem niż C od tych kluczy, dokładniej C raz kreślne, a idąc w dół dochodzimy do F, tak jak w kluczu basowym. I teraz jak my te klucze nazywamy? No to już wiemy, że one nam pokazują dźwięki C. C raz kreślne, C z oktawy raz kreślnej. Klucz C położony na linii trzeciej nazywamy go kluczem altowym, natomiast klucz C położony na linii czwartej to jest klucz tenorowy.
Tak więc pamiętajmy, że klucz jest to znak graficzny umieszczony na początku pięciolinii, pozwalający określić wysokość danej nuty. Pamiętajmy, że istnieją, wyróżniamy trzy grupy kluczy. G, C i F. Klucz G, współcześnie używany tylko jeden, to ten nasz klucz wiolinowy, który pokazuje nam, gdzie w tym kluczu mamy zapisany dźwięk G raz kreślny. Klucze C, współcześnie używane dwa. To jest ta taka 113, zapisany na trzeciej linii. To jest altowy, altowy, alt napiszemy. Owy się też zmieści. Altowy. I tutaj mamy sobie na trzeciej linii nasze C raz kreślne oraz umieszczony na czwartej linii, ten środeczek oczywiście, na czwartej linii tu mamy C i tu jest klucz tenorowy. I tak samo tu mamy C raz kreślne. I klucze F, współcześnie używany tylko jeden klucz F. Nazywamy go kluczem basowym. Piszemy od czwartej linii i na tejże czwartej linii mamy dźwięk F małe. No to chyba tyle, jeżeli chodzi o klucze. Jeżeli macie jakieś pytania, to tam w komentarzach napiszcie i będziemy się jakoś do tego odnosić. Miałem nie przedłużać, ale jeszcze mi się taka jedna rzecz przypomniała. Czasami przychodzicie i na przykład ja czytam to, co macie napisane w zeszytach i nie tak dawno wyczytałem coś takiego, że klucz wiolinowy, czyli ten taki zawijas, ten G, od tego G, to w kluczu wiolinowym zapisujemy rękę prawą, a klucz basowy to tam zapisujemy rękę lewą. Niestety nie jest to prawda. Może to być prawda, ale jedynie połowiczna, a wiemy, że coś jak jest nie do końca prawdą, to nie jest prawdą. Na pewno o kluczu wiolinowym, czyli o tym takim zawijasie, powiemy, że jest przeznaczony dla dźwięków średnich, o średniej wysokości.
i do góry. Klucz basowy natomiast, tak samo te dźwięki średnie, które są gdzieś tutaj i jedziemy sobie w dół, czyli dół i środek klucz basowy, środek i góra klucz wiolinowy. O tych 113 nie wspominam z tego względu, że one są praktycznie używane w przypadku trzech instrumentów. A dlaczego mówiłem, że to nie jest prawda, że klucz wiolinowy jest dla ręki prawej, a klucz basowy dla ręki lewej? Bo jeżeli sobie zagramy coś takiego, to do tego miejsca nam się wszystko zgadza. Ale jeżeli na przykład zagramy sobie coś takiego, <clears throat> obie ręce grały nisko. W związku z tym obie ręce będą zapisane w kluczu basowym. Przenosimy się na drugą stronę. Nie wiem, czy oglądaliście film Forrest Gump. Tam jest taka fajna melodyjka jedna. I tak dalej, i tak dalej. Obie ręce grały dość wysoko. W związku z tym obie ręce zapiszemy sobie w kluczu wiolinowym. Jeżeli gramy gdzieś w środku, rzeczywiście prawa będzie w wiolinowym, lewa będzie w basowym. Niemniej, jak się przeniesiemy w dół, będą obie w kluczu basowym. A jak sobie będziemy grali na górze, obie będą w kluczu wiolinowym zapisane. No i w zasadzie to tak po prawdzie to chyba wszystko, co miałem Wam dzisiaj do powiedzenia. To znaczy nie. Co miałem Wam dzisiaj do powiedzenia, to jeszcze przez pół godziny mogę gadać, ale tak sobie obiecałem, że nie będę się za bardzo rozgadywał i w sumie średnio mi ta obietnica, średnio się z tej obietnicy wywiązuje. W każdym razie na tym sobie dzisiaj zakończymy ten odcinek. Cóż Wam mogę życzyć? No, życzę Wam tego, żebyście tak ogarniali w miarę to, o czym mówię. I do zobaczenia następnym razem. Cześć, do widzenia, pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Pa!